Yo, siemano, z tej strony IronMacho. A w dzisiejszym odcineczku jestem z Nishoką. Cześć Nishoka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy wy widzowie ze mnie żartujecie? Znowu wbiliście sześćdziesiąt, sześćdziesiąt łapków w górę. Jest mi smutno, naprawdę.
Tak.
Ja nie wiem, co muszę zrobić. Mam zmniejszyć wam ten próg, bo naprawdę, no mi się wydaje, że sześćdziesiąt łapków to jest, nie jest dla was dużo. Naprawdę, moim zdaniem nie jest to dużo. Wy powinniście sobie dać z tym radę. Ale nie, ale po co słuchać Maciusia? Na razie jest dla mnie cztery dwa. Znaczy dla mnie jest cztery, dla, dla ludzi, z którymi rywalizuję jest dwa, więc Nishoka masz presję. Musisz nadrabiać.
Eee, <laughs>
Więc na ten moment ja wygrywam. Pamiętaj, żeby stawić łapkę w górę i wbićcie sześćdziesiąt lajków. Kurde, bo mi ciągle nie wbijacie, no jest mi smutno.
No.
Ale wiecie, bo jakby, jakby nie wbijacie tych sześćdziesięciu łapków, to ja wtedy mam dwa, e, mam dwa tygodnie do nagrania odcinka, więc ha, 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 ha. Więc wiecie, mi...
A miałam zrobić tego, dobra.
No, miałeś to zrobić, nie zrobiłaś. Więc teraz mówię na odcinku. Więc tak. Teraz wyskakuje wam ankieta, gdzie możecie wybrać ludzika, a tym ludzikiem będzie Jusita i Wojtuch, więc sobie wybierzcie jedną osobę. I, i, te, i za chwilę też wam się wyświetli kolejny, poprzedni odcinek z Wertorem, żebyście ci, co nie wbili, nie obejrzeli tego odcinka, zostawili tylko łapka, to mają wbić i obejrzeć tego odcinka i zostawić łapkę. No i y, subskrypcja też jest mile widziana, dzwoneczek też fajnie byście sobie kliknęli i wtedy będziecie mieć powiadomienie ode mnie, że o, Macho wrzucił kolejny filmik, jej! I wiecie, nie? I sobie oglądacie.
Jej!
Proste, proste. Wbijcie na kanał Nishoki, która nic nie nagrywa, ale jak chcecie, to możecie wbić. Zawsze pomaga, występuje w fabułach.
Nic nie robię, jej!
Dokładnie. I jeszcze zapraszam was do, e, do formularza do rekrutacji BaranekStudio, bo ciągle przyjmujemy. Dokładnie. Jeśli o czymś zapomniałem, to przepraszam, bo chyba wszystko powiedziałem. Tak mi się wydaje. Więc widzimy się na arence. Ogólnie zapomniałem wspomnieć, że yy, będziemy grać w Pixel Painters. Tak. Zapomniałem tego dodać i teraz wam o tym przypominam, przed, przed, przed chwilą mi się przypomniało. Więc ha, grałem w Pixel Paintersów, którą nikt z nas to nie umie grać w ogóle.
Trzy, trzy, dwa, jeden, uhu.
Tenis.
Tenis, o!
Hmm, jak narysować?
Świetnie.
No to... Gra, kiedyś grałem tenisa, ogólnie wam opowiem tą historię, że gra, jak byłem w podstawówce, to grałem w tenisa. Tak to wyglądało. I powiem wam szczerze, że zapomniałem, jak wygląda piłka od tenisa. Ona była... W jakim ona była kolorze?
Tak.
Nishoka, ty wiesz, jak ona była w kolorze piłka od tenisa?
A ja wiem, ale czy ja ci będę podpowiadać? <laughs>
Mów tam, kurde, bo się denerwuję, jak zakazałaś mi grać w to.
No już, ee, żółta.
No, to no, dobrze pamiętałem.
Kolor
Dobra, piękniejsze nie będzie. Iron Macho. Eee, tak, zrobimy na niebieskim tle. No nie no, kurwa, naprawdę to będzie słońce.
Nie, nie, nie wiesz.
Nie wiem, czy tak wyglądała piłka, ale zrobiłem krzyż. Dobrze idzie.
<laughs>
Pamiętajcie, tak. Dzieci, jak nie umiecie robić piłki, to zróbcie krzyż. Nie, nie zdążyłem. No to beka.
Nie.
Dobra, przegrałem to. O, red.
<laughs> Nie.
To wymyślił tenis.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Jestem ciekaw, jak to ludzie zrobili. W sumie jestem ciekaw. Ała. What the fuck, jak ludzie to zdążyli?
Eee, <laughs> łapanie piłki w siatkę, okej, to też jest sposób.
Dobra, masz szoka, no żeby ci smutno nie było.
Ja, to jest życie. <laughs> Masz tu człowieka.
O, <laughs> jestem.
<laughs> Gdzie jest?
Te...
O, idealnie trafił.
Dobra, jedyne co mi się podoba stąd to to. Ale miałem dwa punkty, ej, to nieźle. <laughs>
Tak.
Rebeka.
<laughs>
Co, gościu, tu widzisz takie to pikselki tle? Co ty? Ten fajnie zrobił.
Aha.
Jedyne co mogę dać, tylko to. Na więcej mnie nie stać.
<laughs> Jak to cię nie stać?
Ajajaj, to takie stra... skomplikowane te gry Minecraft.
Bardzo.
Eee, ten ewidentnie. Ej, którego dałem?
Nie wiem.
<clears throat> Już też nie wiem. A to jest pogadanie.
Człowieczek najlepszy.
O nie, chyba Nishoka wygrała.
Nie wygrałam. Chyba człowieczek miał więcej.
A może?
Widzisz ten słup na środku? O, człowieczek wygrał, patrz.
Eee...
On wygra.
Czyli ja odpadłem wtedy, no to ja przegrałem.
Najlepszy.
W takim razie.
Nie. <laughs>
No nie, pierwsza rękę ty Nishoka wygrałaś.
Jak to?
No, a które miałeś miejsce?
Trzecie.
No właśnie.
O nie, <laughs> jak to?
No, ja nie, nie ma tu napisane, które ja miałem. Ja w ogóle wydalony zostałem.
Ja nie rozumiem, jak to ja wygrać?
Ja chyba to przegram. Nie umiem rysować Minecraft.
Ja też Minecraft nie umiem.
Ewidentnie. Pająk, no to kurwa nieźle.
Pająk, o, idealnie.
Dobra. Umrzyjmy razem, jeśli będzie trzeba. Nie wiem, C...
Haha.
To... Dobra. <laughs> Upośledzony pajączek, idealnie.
<laughs> Ja mam bajki, okej.
<clears throat>
<laughs>
No, nie szokuj. <laughs> To niezły pająk. <laughs>
To jest cudowne, okej.
Super.
<laughs>
O, zobacz mojego, zobacz mojego. Aha. Ale subcio.
Aż ci dam taki super.
A mogę sam sobie dać? Nie mogę.
On, on jest prestiżowy, bo jest na złotym tle.
Dokładnie.
<laughs> Super. Tym razem myślę, że nie wygram. O, Spider-Man.
Ten ze Spider-Man. A, Spider-Mana, kurwa.
Ale to jest Spider-Man, a, man, a nie, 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 nie sam Spider.
Nie sam Spider.
I... Hmm. Ale wygra pewnie. <laughs>
Eee, ten mi się chyba bardziej podoba.
Hmm. No, no.
On lata po niebie, bo jest na niebieskim tle.
Ty, ty. Dokładnie. O, ja powinienem.
Oczywiście, że ma.
Ja mogę, nie mogę dać na, na siebie, więc... Oj, chyba z nim przegram. A nie, jest niby remis.
Hmm.
Ze mną.
<laughs>
Remis. <laughs>
Ja chyba już odpadłam, więc i tak wygrałeś, no.
Jestem. Ale ten oczywiście, że wygra, bo tu nie ma szans nawet.
<laughs>
Tu nie ma szans, że z nim wygram, ale jest! Zwyciężyłem z Nishoką, to jest najważniejsze. I drugi byłem, lepszy jestem. Więc jest jeden jeden dla, y, jest jeden jeden.
Eee...
No, zobaczymy. Jest równo. Nie widać mnie nawet.
O nie.
Ach, kolejna arenka. Bardzo o tym marzyłem, żeby znowu zagrać tą epicką grę i rywalizować z Nishoką. Minionki!
Minionki, o nie!
Czy kogoś boli coś? Dobra. Jak jeszcze pamiętam, minionek wyglądał jak słup. Dobrze pamiętam?
Co?
No, minionek wyglądał jak słup, prawda?
Eee...
Czy nie?
No, tak.
Jakoś tak. To dobrze, może jakoś coś wymyślę. Będzie połączeniem y, tego Transylwanii, kurwa. Do, dosłownie.
<laughs> Nie. Beka z moich.
No co jest? Czemu ja mogę tylko pomalować? No to koniec. No bo nie mogłem tego pomalować. O dobra, zadziałało.
Upośledzony stworki.
<laughs> Dobra, jest minionek.
<laughs> Nie. No to ja to wygram.
No, jestem ciekawy, jak to wygląda.
<laughs>
O, Nishoka, siema. Widać, też dobrze ci poszło.
Jest pięknie.
Dokładnie.
Beautiful. <laughs>
To nie nasza arenka chyba, Nishoka. A jeszcze mojego nie mam, więc tak jest dobrze. To jest fajne.
No Boże.
To mi się podoba.
<laughs>
Boże, nie, to będzie masakra. O, zobacz mojego.
O, właśnie to. O, pięknie.
<laughs>
Ej, to wygląda jak ten. Jak były takie zielone stworki. Gdzie one były? Nie, jeszcze, albo coś jeszcze innego, ale jakby... <laughs>
Mam szansę być na podium, więc okej.
Oj. <laughs>
Nie ma ten. No więc fine. Kurde, bo ciężkie. Rysowanie w Minecraft to nie to jednak. Dobra, masz ten.
Hmm.
Mi się chyba bardziej podoba. Już wygląda jak ten bulwiak ten, a nie, no to ten.
Ten wygląda z SpongeBoba, jak ten.
No właśnie.
O nie, niechcący chyba na niego kliknęłam, o nie, nie.
Uuu, przypał. O. O nie, chyba wiadomo kto wygrał, nie? Ja, ja, ja mu na niego głosuję.
Mało czyżbyś wygrał?
Co, co, co ty?
<laughs>
Ale jestem na podium.
Bo mojego nie było. Chyba ze mną...
Więc jestem na podium.
No, bo jak ja byłam, to ten fioletowy wygrał.
Jestem na podium. Więc, czyli wygrałem Nishoka z tobą.
<laughs>
Uhu, jest dwa jeden.
Mówiłam, że wygrasz nawet w to.
A, dobra.
A, chyba.
Uznajmy, że czwarty jestem. Jest. To był trudny. Wiedziałem, że to będzie zły pomysł, żeby to zagrać. Nishoka, co? To będzie zajebisty pomysł, weźmy to zagrajmy. Powiedziałem, no dobra, no to zagramy. No i teraz mam, kurde.
Jak kazałeś mi wybrać.
No i teraz mam, co chciałem, kurde.
<laughs>
Czyli nic. Teraz muszę czekać, kurde. Czekam na rękę cztery minuty, nagrywam na rękę cztery minuty. A pewnie jeszcze będę musiał zagrać jeszcze kurne, kolejne, kurne, cztery minuty. Ach, marnotrawstwo.
Dokładnie.
Co tu się dzieje?
Smartphone. U.
No coraz lepiej, kurde, zrobię cegłę, kurwa.
<laughs> E, tak.
Jak mogę smartfona zrobić?
Dokładnie.
Jest to tak bez sensu są te... Smartfon. <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, mam pomysł.
Dobra, co zrobiłem?
Ale źle. <laughs> Ale źle, ale zepsułem na koniec.
Co zrobiłem?
O nie.
Się tak skupiłem.
O nie, ale źle. <laughs> Najgorzej.
Eee, chyba temu dam. Tak mi się chyba ten najbardziej podoba. Tutaj w ogóle nie ma telefonu, tutaj jest takie...
Eee, gdzieś jest telefon tutaj. O.
O, to jest mój. Ale gościu fajnie zrobił. Daję mu gościowi.
Mm.
Super telefon gościu zrobił. Szkoda, że taką fajną pracę trafiłem. Tak ten wygrał.
<laughs> No, rip. To jest ten moment, gdy trafisz na y, złą pracę i już y, y, zepsute.
Ajajaj. Dokładnie. No nie, chyba będzie remis Nishoka, wiesz.
To będzie remis, bo to jest tego, a to jest mojego i jakby...
Eee...
<laughs>
O ja! Jest!
On...
Nishoka! Wygrałem! Jest!
Nie!
Yeah!
Jak to nie? Nie!
No!
No co ty?
Jest!
No nie!
To! Jest! Nice!
Nie! Jak to? No!
Jeszcze ja. Nie no, gościu ładniejszą zrobił, no trzeba przyznać, no.
Ale, ale jak? Co?
Tak, Nishoka.
Rip. Ja narysowałam bardzo ładnego ludzika, którego atakuje krawężnik, ale... No nie!
Jest! O!
Smutek.
Zwycięstwo należy do mnie! Jest pięć dwa! A to Nishoka niby ładnie rysuje, a to widzicie? Jednak ja umiem rysować, a nie Nishoka.
A idź.
No więc... Y, więc y, proszę się zgłaszać y, do mnie na ten, na, dla, na rysunki, ja lepiej rysuję niż Nishoka.
No, no, na pewno. Sto...
Więc tak, dzięki za oglądanie tego odcineczka, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że Nishoka dobrze się nagrywało.
Eee, tak.
Wiadomo, wygrałem, teraz jest pięć dwa dla mnie. Więc teraz wybierajcie, czy Wojtuch, czy Yoshida ma ze mną walczyć.
Eee, wygrałam, mówiłam, że wygrasz.
Nie, więc yy, w takim razie zostawcie lajka, suba, dzwoneczka i w sumie to chyba to wszystko.
<laughs> No.
No pamiętajcie, wbijcie te sześćdziesiąt łapków i będzie kolejny odcinek z Nishoką. Więc co?
<laughs> Tak.
Znaczy nie, sto łapek to będzie z Nishoką, a sześćdziesiąt to, to kolejny odcinek.
No.
Więc jak nie wiecie tych sześćdziesięciu łapków, to będzie za dwa tygodnie. A jak bijecie te sześćdziesiąt, to będzie za tydzień odcinek. Pamiętajcie. Więc dobra. Więc elo elo.
Pa, pa.